Cześć, z tej strony Łukasz, FizjoTerapia H D. Witajcie w kolejnym materiale mobilizacji palucha. Mamy nadzieję, że praca z prostownikiem Wam się podobała, że są pierwsze efekty, że palec rusza się lepiej, może nie sterczy do góry, może mniej obija już siatkę w bucie. Eee, czekamy na Wasze informacje dalej. A dzisiaj kierunkowa mobilizacja do zgięcia grzbietowego, czyli w odwrotnym kierunku niż pokazywaliśmy wcześniej. Trochę łatwiejsza, trochę mniej bolesna, przynajmniej w moim kierunku. To jest docelowy kierunek przy odbiciu i przy przenoszeniu stopy. Tak jak pokazywa-, pokazywaliśmy w materiale promującym ten cykl. Jak to wygląda? Dzisiaj zajmiemy się tylko kciukiem, bo będzie ciężko mi trzymać wszystkie palce. Popracujmy troszkę w kierunku zgięcia grzbietowego, czyli do góry. Czyli palec rusza słabo się do góry, to nie możemy zrobić nic innego, jak schwycić palec, zaciągnąć go maksymalnie do zgięcia grzbietowego, czyli do góry, i później zrobić zgięcie grzbietowe. Trochę mniej odczuwalne, w przypad-, w przypadku moim bardzo mało odczuwalna mobilizacja, ale kierunek jest bardzo dobry. Mobilizujemy sobie trochę zginacz długi palucha. Trzymamy tak, popychamy do zgięcia podeszwowego. Trzymamy sobie siedem sekund, rozluźniamy i idziemy znowu. I tak powtarzamy cztery pięć razy. Jeżeli problem jest stawowy, musimy zadziałać trochę inaczej i pamiętać o tym, że czasem palec się koślawi. Więc co musimy zrobić? Musimy pamiętać o tym, żeby wyciągnąć go lekko do góry, bo to już jest trochę inna technika, ale spróbujemy wyciągnąć go lekko do góry, zrobić tak zwaną trakcję, ustawić go w dobrej pozycji i wtedy pracować do zgięcia. Ale wtedy ta technika jest trochę trudniejsza. Ale na czas pokazu musiałem to wyjaśnić w ten sposób. Co biorę? Robię tak. Robię lekką trakcję, czyli wyciągam palec, nie wyrywam, wyciągam, kontroluję dobre ustawienie, robię zgięcie maksymalne grzbietowe i dokładam jeszcze zgięcie podeszwowe stawu skokowego górnego. I w takiej pozycji trzymam. Pamiętajmy, żeby palec nie uciekał do wewnątrz, na zewnątrz, tylko żeby był w dobrym kierunku. Trzymam siedem sekund, popycham, rozluźniam i mobilizuję. I tak wygląda mobilizacja pierwsza, najprostsza w siedzeniu.